Katarzyna Lewandowska, witam Państwa i zapraszam na prognozę pogody. Tej nocy przelotne opady deszczu pojawią się na Mazurach, na Podlasiu i tam może jeszcze lokalnie zagrzmieć. Padać może też w centrum kraju, a w miarę pogodnie będzie od Dolnego Śląska po Podkarpacie i Lubelszczyznę. W nocy w całym kraju nadal będzie silnie wiało, a termometry wskażą od 9 do maksymalnie 11 stopni. Jutro pogoda niżowa z frontem i prawie w całym kraju chmury z przelotnymi opadami oraz lokalne burze i silne podmuchy wiatru. Słonecznie tylko na południowym wschodzie od Śląska po Podkarpacie, a na termometrach od 14 do 18 stopni, najcieplej w regionach zachodnich i południowych. Sprawdźmy, co u nas. Noc na Dolnym Śląsku początkowo pogodna, jednak po północy znowu może padać i na termometrach od 8 do 10 stopni. Jutro czeka nas pochmurny poranek z przelotnym deszczem i po południu będzie podobnie, przeważać będą chmury i miejscami popada, a przejaśnienia i słoneczne chwile pojawią się tylko w przerwach pomiędzy opadami. I spodziewamy się od 15 stopni w Kłodzku i w Jeleniej Górze do 18 we Wrocławiu i w Legnicy. Ciśnienie wzrośnie do 1009 hektopaskali. Wiatr zachodni umiarkowany, chwilami silniejszy, biometr niekorzystny, a warunki drogowe przez opady zmienne. To już wszystkie informacje pogodowe. Miłego wieczoru, do zobaczenia.